W 13. kolejce pierwszej ligi Dolcan Ząbki zagra na własnym stadionie z GKS-em Tychy. Zespół Roberta Podolińskiego dobre spotkania przeplata słabszymi, a największą bolączką jest brak koncentracji i strata bramek w ostatnich minutach meczów. Efekt? Miejsce tuż nad strefą spadkową. Tyszanie to pierwszoligowy średniak.
Tychy o tyle niewygodne, że jest to zespół, który bardzo mało bramek traci, zespół nastawiony na bardzo dobrą grę z kontrataku i na stałe fragmenty gry. Nie jest to wygodny rywal, o czym przekonało się już kilka zespołów, ale jestem przekonany, że zespół spokojnie w naszym zasięgu. Myślę, że Tyszanie myślą podobnie o nas. No ale trzeba się nastawić na bardzo, bardzo mocną walkę.
Problemem Dolcanu w meczu z GKS-em będą wymuszone zmiany w składzie.
Rafał Leszczyński, pauza po 4 żółtych kartkach. Piotrek Bazler naciągnięty mięsień przywodziciel, więc tych dwóch piłkarzy na pewno nie możemy skorzystać. Co za tym idzie, dalej w kadrze meczowej musimy zrobić miejsce dla kolejnego młodzieżowca. Absencja Rafała jest dość, dość dotkliwa, nie ukrywam, ale musimy sobie z tym radzić.
Mecz Dolcan GKS Tychy w niedzielę w Ząbkach o 12:15.